Znajdujemy się w studiu Magazyn w Warszawie. Nie mogę nie zapytać, Kasiu, co to jest za projekt, do jakiej książki właśnie wykonujecie zdjęcie?
To jest projekt pod tytułem Podręcznik dobrych praktyk branży Beauty. I te wspaniałe panie zgodziły się udzielić wywiadów, w których zdradzają tajniki prowadzenia swoich salonów.
Jakie wrażenie, jeżeli chodzi o plan zdjęciowy, jeżeli chodzi o sam projekt?
Bardzo dobre wrażenie. Dziewczyny są super, wszystko idzie gładko. Cudowny dzień.
Proszę powiedzieć, dlaczego właśnie Panie zgodziłyście się wziąć udział w danym projekcie?
Jesteśmy tutaj, żeby się wspierać jako kobiety, nie rywalizować, bardziej budować siebie oraz mam nadzieję, że branża beauty polska będzie najprężniej rozwijającą się branżą w kraju.
Nie mogę nie zapytać, jeżeli chodzi o wywiad, który właśnie ukaże się w danym podręczniku, na jaki temat będzie, jeżeli chodzi o Ciebie?
Na temat tego, jak się rozwinęłam w branży beauty i czy mogę polecić zakładanie własnej działalności, czy też druga strona, czyli jakby zostać pracownikiem.
I powiedz, Kasiu, jak długo właśnie trwały przygotowania do dzisiejszego wydarzenia, czyli do samej sesji fotograficznej? Bo oczywiście sesja fotograficzna to już jest ten dalszy etap, ale kiedy zrodził się właśnie pomysł, aby ukazała się dana pozycja wydawnicza?
No myślę, że rok temu. Myślę, że rok temu wpadłam na ten pomysł, żeby właśnie zjednoczyć dziewczyny, żeby były inspiracją, bo tak jak mówiłam, chłopcy mają swoich heroes, ale dziewczyny nie mają swoich sheroes i to są właśnie te sheroes.